Profesor Antoni Cieszyński urodził się trzydziestego pierwszego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku w Oleśnicy, w ówczesnym Cesarstwie Niemieckim, gdzie jego ojciec Tomasz Cieszyński, weteran Powstania Styczniowego oraz ceniony farmaceuta, prowadził aptekę. Antoni Cieszyński uczęszczał do Gimnazjum Klasycznego Marii Magdaleny w Poznaniu. Zainteresowanie nową dziedziną medycyny, jaką była stomatologia, zwana wówczas dentystyką, spowodowało jego wstąpienie na studia medyczne na Berlińskim Uniwersytecie Fryderyka Wilhelma. Nieprzekonany do atmosfery pełnego ciągłych parad i defilad Berlina, studia w stolicy Niemiec uzupełnił na Uniwersytecie Ludwika Maksymiliana w bardziej przyjaznym Monachium. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku Antoni Cieszyński został mianowany profesorem nadzwyczajnym i kierownikiem ambulatorium dentystycznego Wydziału Lekarskiego we Lwowie. Przeprowadził tam całkowitą modernizację ambulatorium, dzięki czemu w marcu tysiąc dziewięćset czternastego roku powstał pierwszy na ziemiach polskich Instytut Dentystyczny. Podczas pierwszej wojny światowej przebywał w Wiedniu, gdzie prowadził oddział chirurgii i traumatologii szczękowej dla ciężko rannych żołnierzy. Po wyparciu Rosjan z Galicji wrócił na Uniwersytet Lwowski i podczas polsko-ukraińskich walk o miasto organizował służbę sanitarną przy Naczelnej Komendzie Obrony Lwowa. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku kontynuował pracę w Instytucie Dentystycznym, który dzięki jego zaangażowaniu wkrótce przekształcony został w nowoczesną klinikę stomatologiczną Uniwersytetu Jana Kazimierza. Kierował też katedrą dentystyki Uniwersytetu, która dzięki niemu stała się cenionym ośrodkiem naukowym w Europie. Profesor Antoni Cieszyński uważany jest za głównego twórcę anestezjologii stomatologicznej. Wprowadzone przez niego stosowanie znieczuleń przy pomocy wstrzyknięć nowokainy oraz nowatorskie znieczulenie przewodowe nerwu żuchwowego są powszechnie stosowane do dziś. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku za wybitne osiągnięcia naukowe otrzymał nazywaną stomatologicznym Noblem prestiżową nagrodę Daytona Millera, przyznaną mu przez lekarskie jury złożone z przedstawicieli dwudziestu dziewięciu państw. W tym samym roku na Kongresie Medycznym w Berlinie wygłosił w trzech językach płomienną mowę będącą obroną żydowskich lekarzy, którym nazistowski system ograniczył możliwość uprawiania zawodu i pracy naukowej na niemieckich uczelniach.
Po Anschlussie Austrii pomógł swojemu dawnemu asystentowi z czasów wiedeńskich, doktorowi Granzingerowi oraz jego rodzinie w uzyskaniu wizy amerykańskiej. Napisane przez niego listy polecające do władz administracyjnych Stanów Zjednoczonych i Towarzystwa Lekarskiego w Waszyngtonie, którego był honorowym członkiem, umożliwiły doktorowi Gratzingerowi wyjazd do U S A i pozwoliły prowadzić praktykę lekarską za oceanem, co uchroniło go od zbliżającej się wojny i tragicznych następstw Holokaustu. Po upadku Polski we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku profesor Cieszyński pozostał w zajętym przez Sowietów Lwowie, gdzie z pewnymi utrudnieniami nadal pozwolono mu kierować katedrą. Wkrótce po przepędzeniu Sowietów z Lwowa, Niemcy w mundurach i po cywilnemu zaopatrzeni w przygotowane wcześniej listy proskrypcyjne, na których znalazły się nazwiska polskich profesorów lwowskich uczelni, wkroczyli do mieszkania profesora Cieszyńskiego. Ich zdziwienie wzbudziła bardzo dobra znajomość języka niemieckiego profesora. Na pytanie, czy pan jest Niemcem, odpowiedział: byłem i zawsze jestem Polakiem. Nie pozwolono mu zabrać nawet lekarstw, które zażywał z powodu choroby serca. Nie podano przyczyny aresztowania. Miał zabrać tylko swoje dokumenty. Następnego dnia o świcie profesor Antoni Cieszyński, wybitny lekarz i światowej sławy specjalista, został zamordowany na Wzgórzach Wuleckich razem z innymi profesorami lwowskich uczelni.